Mieliśmy jedną taką przygodę po drodze w związku z tymi dronami na granicy polsko-litewskiej. Nic się nie działo, żadnych kontroli, elegancko przejechaliśmy przez granicę. Ale z racji tego, że lecieliśmy z Biskupca prosto tutaj, to jedziemy sobie, jedziemy, tak fajnie jest, miło. Na radyjku sobie siedzimy. Miałem co wieść, więc tam żadnego radia normalnego, żadnej muzyki sobie nie włączałem, bo byłem skupiony na jeździe. I w pewnym momencie dojeżdżamy do ronda i nagle jeb, mówię, no pięknie. Ale tak hukło, mówię, pana na 100%. Mówię do pilota: Patryk, ty zatrzymaj się za rondem, bo koło chyciłem na 100%, nie? Dobra, dobra, zatrzymaliśmy się za rondem, akurat latarnie były, było w nocy, więc było fajnie, jasno. Patrzymy jedno, drugie, koło trzecie, razem z tym pilotem chodzimy, z Patrykiem oglądamy, no nic, nic, nic nie ma, mówię, ty, walło coś na 100%, mówię. Albo coś, nie wiem, naczepa się złamała, nie wiem, nie? Straszny huk był, tak jakbym koło chycił. Nagle tak dalej sobie chodzimy, oglądamy, jeb, nie? Mówię, ty, masz radio włączone? Mówi, no nie, no mówię, ja też nie, ty, zobacz, mówię, czy się tam coś nie dzieje, czy jakiejś wojny nie ma. Tym bardziej, że jakiś taki dziwny ruch ciężarówek po polskiej stronie był, dosyć sporo wojskowych ciężarówek jechało. Mówię, kurde, może wojna jest, a ja nic nie wiem. Może już, ale się okazało, że dzięki Bogu nie <laughs> i że byliśmy obok poligonu czołgowego. I potem postaliśmy sobie tam jeszcze moment, parę razy takie wystrzały były. Nie wiem, czy mieli jakieś ćwiczenia, czy co się tam działo. Natomiast no kamień spadł z serca, jak już usłyszałem w Radiu Z, że tak, nie ma nic, że jest spoko. Mówię, aha, no a potem właśnie Patryk mi powiedział, że tam jest obok poligon. Także bez przygód, ale z przygodami.